Siwy blond i bardzo... O, <laughs> siwy blond, muszę grzywkę obciąć. Dzień dobry, kochani, witajcie serdecznie na pogaduchach u Ropuchy, na kolejnych pogaduchach u Ropuchy. Dlaczego Ropucha będzie tutaj? Na kanale Marga Eska 62+. Ja jestem Marga Eska i mam 62 lata plus. W zamian nie mam hialuronów, botoksów i innych cudów powstrzykiwanych w twarz. Jak mnie matka natura stworzyła, tak se żyję i tak se umrę. Kochani, dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców roku. Nie jestem, kochani, nie jestem zwolenniczką ulubieńców miesiąca, kwartału i tak dalej. Nudne. Dla mnie to jest nudne. I jak widzę, że to są gdzieś ulubieńcy miesiąca, czy ten, to omijam po prostu i tyle. Nie? Uważam, że na koniec roku należy wszystko podsumować, ale takie jest moje prywatne zdanie i tego się, moi drodzy, trzymam. To jest takie, wiecie, jak ktoś nie ma tematu do ten, ale to sobie ulubieńców, jakieś takie, no nie wiem, no nie podoba mi się, płytkie, marne, no. To, ale takie jest, mówię, moje osobiste, moje tylko wyłączne zdanie. Zaczniemy, moi kochani, od urządzeń. Urządzeń do paznokci, to pokażę Wam, tu się tylko Wam pokażę, bo jest na dole razem z lampą, a tu są lakiery, które, kochani, używam. O Jezus. To są, kochani, wszystkie lakiery z Neonail, których używam. Jestem zachwycona, kochani, ich, no co chwilę coś nowego dochodzi. Jestem zachwycona ich działaniem, tym jakie są po prostu, kryją pięknie, no, robią z paznokciami, nawet z takim laikiem jak ja, może sobie jakieś takie w miarę jakieś tam porobić te paznokcie, żeby one jakoś tam wyglądały. Bardzo lubię te, które termo, które tutaj mam, na tych dwóch mam różowy i taki jasny i one jak jest zimno, to tak fajnie się, one się tak delikatnie no, zmieniają farbę, a są takie, mam takie, które dosyć solidnie. I ja sobie, moi drodzy, tak dobieram, wybieram, ja je mieszam <laughs> też.
Najbardziej takim, który lubię, bo nim można i praktycznie jego tylko używam jako bazy, jest ten tutaj, który Wam się pokażę. On po prostu, on też jak się złamie paznokieć, to przedłuża te paznokcie i jest jako baza, jako przedłużacz i przedłużacz, no. <laughs> No, chyba tak. I naprawdę jest bardzo, bardzo fajny ten lakier. Jako topu używam tego Top Dry, bo można sobie wsmarować jakieś tam właśnie świecidełko w coś i ten bardzo chętnie. I używam też tego topu matowego bardzo chętnie, ale jak nie chcę niczego, wiecie, świecidełkować, no to używam normalnego i tego topu i on już jest od czasu do czasu nie wiadomo ile. Z nowości to mam taki, który na magnes się robi, to mam, o, wiecie co, no głupio pokazać, no ale <laughs> pokażę wam. To jest, robi się magnesem, moi drodzy, kładzie się lakier i ten magnes się rozstępuje na strony, dając wrażenie 3D, takie coś w tym stylu, nie? No, taki fajny jest. No i srebro, złoto, ja jeszcze, wiecie, z tymi końcówkami do skórek. Prawa ręka ok, ale lewa ręka, no to jak mi się coś nie uda, to wtedy walnę sobie, o tu mi się złamał pazur. Złamał mi się, bo moczyłam w wodzie, nie założyłam rękawiczek, ale już tak jest, że jutro będę mogła dokleić, właśnie dokleić, dorobić. Był miękki. Ja wkładałam kapę na kanapę w te dziury, nie? I on mi się wygiął, kochani. I on mi się wygiął razem z tym i ja myślałam, że ja urodzę coś, no ale przeżyłam, odrósł, aż krew leciała, powiem wam. Tak sobie, bo nie powinno się, jeżeli macie ten, nie powinno się bez rękawiczek robić, bo paznokieć mięknie i się poddaje mimo wszystko. Ja nie kładę tego aż tak strasznie grubo, żeby to jakoś wyglądało, no i tak to jest. Dobra. To było. Polecam bardzo, no i podobno są inne też. Ja nie kupuję innych, ponieważ się bardzo, bardzo przekonałam, już prawie 2 lata robię te pazury sobie sama, że to są naprawdę doskonałe lakiery i bazy i różne inne tego typu cuda, z którymi można się zabawić. Trzymają się i 4 tygodnie, chociaż to widać odrosty. Ja robię tak mniej więcej co 2, co 3 tygodnie. Co 2 robię, jak mi się ten poprzedni nie podobał, albo mam tamten, nie? Ale tak co 3 tygodnie wtedy i trzyma się następne 3 tygodnie i jest naprawdę super, nie muszę się martwić, że mi gdzieś odpadnie, że coś się stanie. No i tyle na ten temat. Następnym tematem ulubieńców niech będą włosy. Jak paznokcie, to i włosy. W tym przypadku moim ulubieńcem jest ta To urządzenie ręczne, <laughs> można by rzec, to są igiełki, kochani, które mi się podobno twarz też się robi, żeby lepsze było działanie, ale ja robię tylko na włosach. Robię tylko na włosach, żeby te wcierkę jedną mam od, kupuję teraz nawet po 3 euro, można dostać, jest polska wcierka, jantar, jest bardzo dobra. Włosów mam, widać na ten, powinnam już zafarbować. Tu już widać, nie? U mnie jest tak śmiesznie z tymi włosami. Tu wszędzie kurcze pieczone są ciemne, a siwe rosną tylko z samego przodu tutaj. I ja bym, wiecie co, chętnie już ich nie farbowała aż tak. Właśnie przez, ale te siwe tutaj widać i mnie wkurzają, nie mogę wnieść do góry. Jak siedzę tu przy kamerze, to mam wprawdzie te maskary, później jest wszystko pomazane, pocudowane i ten, nie, bo wiecie co, machnę, bo jakąś bym płukankę zrobiła. Moja mama, jak już siwe też już się znudziło, ten to robiła płukankę z rumianku i miała blond, siwy blond i bardzo o, <laughs> siwy blond, muszę grzywkę obciąć. <laughs> Miała siwy blond i to jej bardzo ładnie pasowało. To tutaj na tyle do włosów. Muszę odłożyć na bok, bo później będzie niemieckie action, nie? No oczywiście nie zmieniłam produktów, którymi pielęgnuję. Tu końcówka, muszę w przyszłym tygodniu podskoczyć do mojego fryzjera. Genialny szampon do włosów. I genialny szampon do włosów i fantastyczna odżywka, której się maska na ten, której się nie zmywa. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz, moi drodzy. Do układania włosów, żeby wolumeny były, też końcówka, to skąd to jest? Schwarzkopf. To jest naprawdę fantastyczna rzecz, jeżeli chcesz, tak jak ja, że tutaj posmaruję tym i mam, one się same podnoszą po prostu, nie trzeba nic robić z tym wszystkim. Także to są moje takie bardzo cudaczne rzeczy do ten. I na końcówki nie używam tego zawsze, łepek mi odleciał. To jest, kochani, oliwka do włosów. Jezus. I, no.
No inhibicją, no bo jakoś tak się nazywa, nie wiem jak to się nazywa, to tym, moi drodzy, właśnie sobie tam ma te końcówki włosów, to jest taki olej, on jest z jakimiś syntetykami, także nie robię często, ale no widać, ja nigdy nie miałam prostych takich, wiecie, włosów takich, co ciężkie są, jak moja przyjaciółka Bożenka ma. Takie, że naprawdę ciężkie takie. Moje zawsze były lekko takie jak falowane, jak deszcz popadał, to kręcone i zawsze rozczapieżone. Takie były ten, nie? Żeby je tak wziąć, wiecie, i żeby takie ciężko, to musiałabym, nie wiem, powoskować je. Każdy ma inne włosy i ja widzę, jak widzę coś tam z końcówkami, nie tak? No to tym olejkiem jest wszystko fajnie i jest super. Włosy. Tutaj macie filmik, kochani. Widzicie, co ja robię. Po prostu to urządzenie, które kosztuje kupę pieniędzy, mam już 2 lata. I sami widzicie, że nie trzeba się męczyć, nie trzeba cudować. Wystarczy przyłożyć, wiedzieć, w którą stronę to się kręci. Nie trzeba żadnych, sami widzicie, jak prostuję sobie włosy jedną czy drugą szczotką. Nie trzeba niczego. Ja chcę sobie zrobić, żeby były wolumeny, no to mam tą taką okrągłą szczotkę i sobie ją przetętu przytrzymam trochę i są wszystko do góry. U jednej ze słynnych, bardzo słynnych, no, polskich youtuberek widziałam to urządzenie, no i normalnie opadło mi wszystko, że najpierw trzeba włosy wysuszyć. Nie trzeba. Nie trzeba włosów wysuszyć, żeby kręcić loki. Można na mokro te loki kręcić. Przecież jak się loki kręciło na mokro, na wałki pod suszarką, no to na mokro się kręciło, nie? Trzeba włosy wysuszyć, nie trzeba włosów suszyć. Można sobie tym loczków porobić i mnie się to podoba, że ja sobie stoję jedną ręką i jak długo, jak są mokre, to wtedy czujesz, nie? Że mokre, później jak schną, no to sobie o, wyciągasz i zawsze pamiętam o tym, żeby na zimne, na moment puszczam i mam, jak widzicie, falowane, czy bardzo skręcone chcę, czy jakie ten po prostu, to był najlepszy mój zakup. Teraz jest, widzę, momencik, bo ja tutaj zrobię.
Burdello, bo normalnie w tym kartoniku wszystko ma swoje miejsce, nie? A ja, jak to ja, przyjdę i mówię, jakie miejsce, nie? Robimy kuchnia, felek, oj, bałagan, got. O. Tu jest na przykład taka obręcz, nią się czyści tutaj filtr, nie? No i oczywiście nie wciąga włosów, no. Co tutaj dużo mówić. Nie wciąga włosów, jest naprawdę najlepszym urządzeniem, jakie kiedykolwiek w życiu miałam, nie licząc odkurzacza od Dysona. Także tutaj na ten temat skończyliśmy już teraz włosy są z głowy, paznokcie z głowy. Pielęgnacja twarzy. Krem do oczu, patrzcie, zapomniałam. Moje ten do oczu, moje nastawiałam to dlatego, że ja nic nie widzę teraz tu, wiecie? O. Zaczniemy od maseczek. Jestem absolutną fanką maseczek, moi drodzy, w uście. Nie lubię nakładać, ścierać, to nie jest moja bajka. Ja chcę szybko i efektywnie. Z Garniera wszystkie jakie są, ta na noc jest fantastyczna. Ja ją mam po nocnej zmianie, raz w tygodniu sobie, czy dwa razy w tygodniu. Jak idę przed snem, położę się na ten i idealnie wstaję, jakbym była, wiecie, dziewica orleańska z twarzą, ach, Jezuska cherubinka, powiem wam, o tak. Krem do oczu, krem do oczu, przecież miałam go tutaj. Czekajcie, czekajcie. Dobra, polecimy serami. Bardzo to wychwalałam już, to jest z tą witaminą C, świetne serum. Jak mi się skończy, będę na pewno kupować, nie chcę czegoś innego. Serum kupiłem też Glow daje i nawilża, to jest Essence, grosze kosztowało. Do makijażu, przed makijażem, super sprawa, nakładam, zadowolona z życia jestem. Serum z Catrice, które zmniejsza pory, też jest bardzo dobre, też przed makijażem, też tutaj. Stoi i czeka na mnie. To są te, no gdzie są te moje? No to, ach, to muszę już, bo mi się kończą. Pod oczy płatki, bo mi się już muszę ten, pod oczy płatki, moi drodzy. Ja już je niejednokrotnie reklamowałam, jakie są świetne. I już jest backup, stoi w łazience i czeka na to, żeby go otworzyć. Muszę powiedzieć, świetnym serum i do zmniejszania ten jest to z Eveline. No rewelacja to jest dla mnie.
Ja nim robię albo właśnie tym żółtym z Essence. Słuchajcie, mam drogie primery. Leżą tam, one już chyba straciły na ważności, trzeba je powypieprzać. Tylko jak wiecie, jak dużo kosztowało, no to ten. I takie, i kwadratowe, i podłużne te primery miałam. I żadne jakoś mi nie ten. A te rzeczy są po prostu genialne, idealne i bardzo, bardzo je lubię. Dobra, te oczy, no to mieliście te płateczki i jest ten Pierrico krem pod oczy, jest bardzo dobry, bezzapachowy, zwłaszcza jak się jego bardzo dobrymi tego Pierrico, no, concealerami, no napiszę, robi, idealnie wygląda, nic się nie dzieje, po prostu to jest na siebie, chyba tak, jak to się mówi, abgestimmt, że to jest jedno z drugim zrobione tak, żeby to jedno z drugim się tak super, wiecie, trzymało. Poza tym do oczu oczywiście za dużo tego mam, no a z tego Beauty Matters, nie? No to ja mam ten Augenlifting, bardzo dobra rzecz, nie powiem, nie powiem, ale jak się skończy, no jeszcze trochę będzie tego, ja nie zamówię nowego, bo to jest za drogie po prostu. Jest za drogie, jest bardzo, to jest na przykład intensywny lifting też przed, jako serum, ten jest pod oczy, to jest intensywny lifting, no i ten bardzo fajny krem, nie? Od nich ten taki. Oni robią, ich produkty są bez jakichś tam niepotrzebnych rzeczy, nie? Tylko to, co jest potrzebne, mieszają razem, rzekomo, ale <laughs> ja z chemii geniuszem nie byłam, ale pewne substancje się bez dodatków nie da po prostu połączyć, także wiecie, pieprzenie kotka za pomocą młotka. Także ten jest tak samo, to jest młoda firma, nowa firma, bardzo dobrze się, bardzo przyjemnie się je nakłada, bardzo ładnie twarz po tym kremie wygląda. Ja mam ten krem, mam też krem taki o na dzień od nich, miałam taki na noc, ale zużyłam już. I teraz na dole mam jeszcze takie coś w tym stylu, które no, zmywają te, to jest taki, jak to też pory minimalizuje i też złuszcza skórę, to na skórek, o, ten taki i jeszcze jakieś mam dwa. Ja sobie to tam mieszam, to można różnie, można samo, można z czymś. Ja to po kropelce mieszam z kremem i na twarz. I ten, nie? Praktycznie w tej chwili przeskoczyłam, moi drodzy, jako pielęgnację do tego Age Perfect. I używam tego na noc i na dzień.
Nie wzięłam, tu jest na dole, tu jest do oczu ten krem i ten krem do oczu, do twarzy też używam i to nie było, moi drodzy, to uczulenie, bo tu na bok się przeniosło. Wyobraźcie sobie, że to była opryszczka. I to już się zasusza i kończy. I ja po prostu mnie bolała cała twarz tak jakoś, wiecie, dziwnie. I tu gdzieś się właśnie usadziła się pod tym i jeszcze na nosie jest troszeczkę. Mam krem, no i no mówię, no dziwne, ja z opryszczką mam się od, to jest półpasiec, nie? Z opryszczką mam się do, ach, szkoda słów, nie? Od lat i ten, nie? I no, inni mężczyźni mają Asera jeszcze. Hialuron czysty, bardzo dobry, używam bardzo często. Tego nie używam dosyć dawno, ale w tym roku używałam, jeszcze mam trochę. Kochani, spokojnie można, jest rewelacyjny produkt, muszę Wam powiedzieć, nie? Także, że tak to wygląda. Sera, no to aha, to jeszcze z Manuką, Age Perfect, totalnie genialne. I mam jeszcze też chyba na dole. <laughs> A nie, tu mam. O. To używam właśnie, kombinuję z tym nocnym i dziennym, kochani, tym i do oczu, ten pod oczy, ten do oczu, do twarzy i tam trochę tak o, nie? O, to jest to, co kombinuję. Bardzo dobra rzecz do zmywania makijażu. Bardzo zastąpiła mi to spokojnie z Clinique. Cieszy mnie to bardzo, bo to jest o wiele, wiele, no po prostu tamten Clinique jest bardzo drogi, a to nie jest okropnie drogi i jest wydajne i jest no takie fajne. Co jeszcze? Micellenwasser, woda to z Garnier się sprawdziła. Ja bardzo lubię tą z Garnier. Kupiłam tą z L'Orealu i mimo, że pisze, że nie ma alkoholu, mam wrażenie, że wysusza micelę. W każdym razie potem tej wodzie jestem taka, tak mi ściąga tą buzię, jak tą wodę. A <clears throat> to no i oczywiście woda różana, albo ta, którą kupuję, moi drodzy, w Oj. <clears throat> Online tutaj będziecie mieli online z Amazonu. Do czyszczenia twarzy, rąk i tak dalej, na wszystko BB. Nie zmywam tym makijażu, uchowaj się, Boże, ale z micellar wasą, jak już ten pierwszy zmyję, to z tą wodą micelarną elegancko. Dopiero padzikami takie mam bawełniane, poprawiam taką tą twarz, wyklaruję ją tym wodą różaną jako tonikiem. Właśnie tak się oglądam, bo przynosiłam tego, połowy też chyba nie przyniosłam. Czy to już wszystko, czy tam gdzieś schowane? Czy tam nie. Na razie mówię, lecę na L'Orealu. Aha, bo leciałam, kochani, na tym niebieskim sobie funęłam. Bardzo fajne było, nie powiem. Serum jeszcze jest. Pod oczy krem mi się jako pierwszy, ten, i jeszcze mam krem. Czasami wiecie, jak to jest. Nie? Wejdę do łazienki i ten się psiknę i psiknę. No, posmaruję się rano, nie wyjdę, ach, to jest to, wezmę pod ręką. Dobra rzecz, tylko mówię, no ja jestem świr, jeżeli chodzi o L'Oreal i nic na to, moi drodzy, nie poradzę. No i rzecz, kochani, która absolutny numer 1 w tym roku, to jest hialuron w sprayu z Eucerin, z firmy Eucerin. To jest firma apteczna. O, jeszcze. Mam backup tam i po prostu, no rewelacja. Nawet jak ci się <laughs> nie chce posmarować, stoi, psikniesz się, o, wetrzesz, co tam jest, no bo tutaj tak ten, mówią, przed, można przed, zamiast no, sera takiego czy innego, przed kremem nawilżającym, można sobie spokojnie tym psiknąć i na to dać krem nawilżający i jest super. Po zrobieniu makijażu psiknąć sobie na twarz, wypełnia wszystko. Jesteś gdzieś, wychodzisz gdzieś i coś, no jesteś dłużej, coś ci się widzi, że gdzieś tam ci zaczyna wchodzić, wchodzisz do toalety, poczekasz, robi ładnie się wypełnia i wszystko jest, kochani, z głowy. No to uff, no to przeleciałam całą pielęgnację, jaką mam od A do Z. Jak czegoś zapomniałam, to bardzo przepraszam, ale mniej więcej z tego, z L'Oreala używam wszystkie. Z manuką i nie z manuką mam też tą maskę właśnie, to ona jest Revitalift zakapslowane, to są takie w środku, takie ma, no, Takie jakby kapsułki, nie? O. I to się smaruje na twarz i to samo pęka na twarzy i idzie się z tym spać. Fantastyczna maska właśnie, jeżeli chodzi o masek. Także ja z tego Beauty Mat, jak się skończy, zamieniam z L'Orealem, jedno z drugim sobie nie przeszkadza i o to chodzi i to jest chyba najważniejsze. Kochani moi, dziękuję, że przyszliście, dziękuję, że obejrzeliście do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, to pod filmikiem, w komentarzach odpowiem Wam, jak czegoś zapomniałam i co? No, życzę Wam zdrowia i spokoju i widzimy się, kochani, na następnym filmiku za kilka dni. Pa, pa, kochani, trzymajcie się. Mua. Mua.